Cześć, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, ile mniej więcej kosztowało mnie założenie tego akwarium i co trzeba było tutaj zrobić, aby to po prostu założyć, ponieważ wiele razy ludzie się pytają, jakie jest najtańsze akwarium do założenia, ile Ty dałeś za swoje ryby, za oświetlenie i tak dalej. No to żeby nie odpowiadać każdemu w komentarzach, czy tam nie robić o po prostu <laughs> kilku filmów o tak naprawdę o jednej tematyce, no bo nie chce mi się co chwilę tak naprawdę pisać, ile kosztowały moje filtry, ile zdałem za tło i tak dalej, i tak dalej. Także przedstawię Wam krótko opis, ile to wszystko mniej więcej kosztuje, abyście mieli może taki troszeczkę obraz, jeżeli byście chcieli założyć akwarium w podobnym właśnie litrażu i z podobną obsadą, lub w ogóle mieliście mniej więcej porównanie, ile trzeba dać za akwarium około tam 400 litrów, aby to w miarę jakoś tak wyglądało, nie? No to może zacznijmy od tego, że no, akwarium bez samego akwarium, czyli bez tego szkła, no to jest nic. Ja mam akwarium około 400 litrów, za które dałem 500 zł. Tylko że ja zamawiałem u szklarza, u swojego zaprzyjaźnionego szklarza, także myślę, że może tam jakąś małą promocję, czy tam rabacik dał, no ale mniej więcej za samo szkło, no to musicie dać, zależy jakie, wiadomo, bo jeżeli chcecie jakiś tam OptiWhite, czy Guardian, czy inne tego rodzaju, no to trzeba po prostu zapłacić więcej. Ale myślę, że przedział między 500 a tam 600-650 zł, no to za takie samo szkło, no to musicie sobie dać. Wiadomo, że jeżeli chcecie bez wzmocnień z grubszą szybą, czy łączenie razem z OptiWhite, czy full OptiWhite, no to tam będzie dodatkowo odpowiednio droższe. No i nie u każdego szklarza, czy w każdej firmie będą takie same ceny. Zależy też, gdzie po prostu to tam kupicie. Tak, za pokrywę dałem około 250 zł, tylko pokrywę tu mam na myśli to, co było całe, czyli razem z tą pokrywą, z tą przykrywą, ponieważ teraz ta przykrywa jest usunięta, została tylko ta korona, że to tak powiem. No ale to już dałem mniej więcej 250 zł, to było ze sklejki wodoodpornej. Co dalej? Idąc od góry, no to oświetlenie. Za oświetlenie na te razem te cztery belki plus sterowniki zasilacza dałem około 250 zł. Mógłbym to zrobić oczywiście o wiele taniej, mógłbym to zrobić o wiele drożej. Ja to zrobiłem po prostu na naświetlaczach LEDowych, przepraszam, na modułach LEDowych i wyszło mnie około 250 zł.
No to może teraz, jak idziemy od góry, to co tam mamy, to hydroponikę. No hydroponikę, jak wiecie, nie mam od tak bardzo dawna. Na początku miałem jedną doniczkę, potem miałem drugą. Za hydroponikę wyszło mnie około 250 zł. No i tak jak już wiele razy mówiłem, że no hydroponika to jest tania alternatywa dla filtra kubełkowego. No owszem, jest to tańsza alternatywa, ponieważ za 250 zł, no to podejrzewam, że nie kupicie takiego filtra, by uciągnął Wam całe to akwarium i to ja mam, cały czas to mówiłem z tą myślą, że jeżeli mamy takie akwarium, to nie musimy kupować dwóch dużych kubów, za które zapłacimy, no nawet gdyby kupić te dwa razy Aquanova, którą tutaj posiadam, to i tak musimy zapłacić sporo więcej, to znaczy też około 500 zł. I powiem Wam, że na pewno nie uzyskacie tego efektu jak z hydroponiką, to znaczy będzie Wam ciężko utrzymać takie parametry, szczególnie przy jeziorze, ja mówię cały czas o biotopie z jeziorem Tanganika. Po prostu nie będzie nam miało co tego wyciągać, no chyba że nakładziemy roślin, to jest dodatkowy koszt. Ale dlaczego ja dałem tyle tych pieniędzy? No same doniczki, no to za dwie doniczki podejrzewam, że tam gdzieś około dwóch dych, także to jest ta najtańsza rzecz. Pompa, no ja stosuję pompę Aquaela, to jest bodajże ten Turbo 500. On jest skręcony, mogłem to zrobić po prostu taniej, no kupić jakiś, nie wiem, tańszy filterek za dwie dychy, ale po prostu no miałem tak, już nie chciałem kupować, także to sobie dałem. No najdroższą część no to były no rośliny, no skrzydłokwiat, pomimo tego, że jest dość właśnie rośliną prostszą w utrzymaniu, no to za takie duże no to trzeba dać ponad dwie dychy, za te mniejsze tam troszeczkę mniej, ja to tak porozsadzałem, także największy koszt, bo myślę, że gdzieś około 150-160 zł, no to były właśnie same te rośliny. Plus keramzyt. Keramzyt już gdzieś tam kiedyś miałem, jakiś ogrodniczy, za 25 litrów, żebym Was nie okłamał, coś koło 20 zł, już nie pamiętam, ile tam tego zużyłem, ale to też nie są jakieś takie duże koszty. Co tam mamy dalej? No to jak już jesteśmy przy hydroponice, no to filtracja. Jak wiecie, mam dwa filtry Aquanova NCF 1500. Zależy, jak go tam traficie na aukcji, nie? Ale ja mniej więcej go kupiłem za około 250 zł. Ja mówię tutaj o nowym filtrze. Nie wliczam do tego, że dwa razy musiałem w nim wymienić zawory, no to dwa razy wymienienie zaworów plus przesyłka to jest koszt około 100 zł.
Drugim filtrem to jest JBL E901. Jak go kupowałem, to kosztował coś około chyba 330 czy 340 zł, coś koło tego. Także jest to, pomimo tego, że filtr słabszy, mniejszy, no to jakościowo troszeczkę lepszy. No i co za tym idzie, droższy, aczkolwiek jestem bardziej zadowolony z tańszego Chińczyka niż po prostu z filtra, tak powiem, tej lepszej niemieckiej klasy, nie? Co dalej? Grzałka. Grzałka, nie pamiętam jakiej nawet firmy. Chyba Diversa, jeśli się nie mylę. Około 50 zł za 300 W. Chcę sobie teraz zmienić grzałkę na troszeczkę lepszą, coś myślę z tej wersji Gold od Aquaela, albo coś w tym stylu, albo może grzałkę przepływową, to jeszcze tam zobaczę. Dobra, dalej lecimy. Tło. Za tło, to, które mam obecnie, dałem bodajże chyba 300 i jest to właśnie to tło strukturalne wypukłe. Ale równie dobrze możecie zrobić sobie tło samemu lub po prostu nakleić zwykłą czarną folię, tam chyba filmik kiedyś o tym był, także co do tła, no to też widzicie, że po prostu można to zrobić za 2-3 dychy, a nie za 300. Jak kto tam chce. Karmniki automatyczne, które mam, posiadam dwa, to są karmniki Juwela. Także za nie dałem około 180 zł. Mówię tutaj o dwóch, bo jeden to jest tam koszt, w zależności gdzie kupicie, nie? Mniej więcej 80-90 zł. Co dalej? Falownik. Falownik jest to Jebao RW8, sterowalny i tak dalej. O przepływie 8000 litrów na godzinę. Ten falownik bodajże na eRybce kosztował około 300 na jakiejś tam promocji. To też, jak mówię, no to akwarystyka to jest tak naprawdę też polowanie na promocję, nie? <laughs> Z takich śmiesznych rzeczy. Co tam mamy dalej? No sam piasek to już miałem, że tak powiem, przy okazji remontu, który miałem w domu, także no to nie wliczam go w koszty, no ale w zależności jakie tam użyjecie, nie? No to tam myślę, że 50 do 100 to się zmieścicie, chyba że kupicie w składzie budowlanym, to podejrzewam, że na taką ilość to 10 czy 15 zł. Także to nie są drogie, drogie rzeczy. No kamienie, no to z pobliskiej rzeki, także koszt to tak naprawdę tylko tyle, co wziąłem, odpaliłem samochód i żeby po prostu po nie podjechać. Ale jeżeli chcecie jakieś, nie wiem, inne kamienie, no to to już tak naprawdę zależy od Was, co Wy tam będziecie chcieli wsadzić. Dobra, idziemy dalej.
Pokarmy. Jak wiecie, no dbam o swoje ryby, nie kupuję dziadostwa, jak już biorę, to naprawdę biorę rzeczy konkretne. Za pokarmy, no nie będę mówił, ile kosztował poszczególny z nich, bo po prostu mi się nie chce i po prostu wziąłem taką cenę w zaokrągleniu, to za te wszystkie pokarmy, które dałem. Jeszcze nie wiem, czy się wrzucił ten filmik o pokarmach, czy nie, bo nagrywam te wszystkie filmiki w jeden dzień, bo po prostu mam czas. No to około 500 zł chyba. Także no pokarmy mam z tej najwyższej półki i tego się będę trzymał. Poza tym, no co, no wszystkie jakieś takie sprzęty, pierdoły, jakieś siatki, czy nie wiem, gąbki, którymi czyszczę szyby, przedtem używałem jakichś tam czyścików, teraz tego nie. No to już są tak naprawdę groszowe sprawy, także tego nie będę wliczał. Czego jeszcze nie... Oj, coś się tam dzieje. Nie będę też wliczał wszelkiego rodzaju jakichś takich węży do spuszczania wody, ponieważ no to tam zawsze ktoś, myślę, w domu coś tam znajdzie. Co dalej? Ryby. Ryby to tak naprawdę ciężko mi też uwzględnić tutaj, ponieważ każdy będzie miał, że tak powiem, tutaj coś innego i w innych ilościach, także nie wiem, ile wydacie, nie? Ale ja za ryby dałem około 1000 zł razem z transportem, także no dość drogie w zakupie. No ale niestety, no jak się chce mieć coś ładnego, no to ładne jest przeważnie drogie. Co dalej? Akwarium stoi na stojaku, znaczy na stojaku, na stelażu. Stelaż dostałem za czteropak, <laughs> za czteropak piwa. Zrobiłem go razem z wujkiem, także no, w podziękowaniu nie chciał kasy, no to chociaż trzeba było się jakoś tam odpłacić. Ale ogólnie no stelaże do tanich nie należą, czy jakieś takie, byście chcieli, nie, szafki pod to, także musicie za to sobie liczyć tam pewnie ze 4 czy tam 5 stów. Dalej, no, na stelażu jest płyta OSB. Za płytę OSB dałem około tam 60 czy 70 zł. I co dalej? I to stoi wszystko na styropianie. Do styropian to już tam po prostu gdzieś kiedyś miałem, także też go nie wliczam w koszty, bo to są po prostu jakieś takie drobne, drobne kwoty. Chyba że użyję jakieś maty, czy nie wiem, pianki pod panele, każdy używa tam czegoś innego. Teraz dalej przechodzimy do wszelkiej jakości sprzętów elektrycznych. To znaczy mianowicie mówię o wszystkich przedłużkach i tak dalej. No niestety nie pomyślałem sobie, zanim założyłem to akwarium, aby narobić sobie więcej gniazdek czy coś teraz. Robię sobie pokój specjalnie pod akwaria. Także myślę, że za jakiś czas to będzie gotowe, chociaż tam jeszcze trzeba worek pieniędzy włożyć. Także same przedłużacze i tak dalej, no to liczę sobie koszt około 100 zł.
Do tego, co Wam muszę jeszcze powiedzieć, no to timery. Timery muszę mieć, jeżeli chodzi o oświetlenie. <clears throat> Jak już wiecie, też tak pracuję, że ktoś mi to musi włączać i wyłączać, a nie chcę polegać tylko na domownikach, także timery to był koszt około 50 zł. A szczególnie, że jeszcze pod timerem mam podpięte terrarium, także tym bardziej z tego się cieszę, że takie coś posiadam. No co tam zapomniałem jeszcze dodać, no wiaderka jakieś tam sobie 20 litrów kupiłem, no to nie wiem, koszt około no 20 zł, plus po prostu mam kilka, które tam jeszcze gdzieś zostały w domu, także to też nawet nie ma co dawać po prostu do tych kosztów, ponieważ każdy ma inne sposoby na tą swoją filtrację i po prostu podmianę wody. Także jeżeli chciałbym to sobie wszystko tak podliczyć, nie wliczając właśnie tych wszystkich takich pierdół, no to za takie akwarium, żeby założyć, no to trzeba dać, powiem tak, ja dałem około 4,5 tysiąca złotych na stan, który jest obecnie, ponieważ nie wliczam do tego wszystkich mediów, które mam w filtrach i tak dalej, bo to już sobie stosuje każdy inaczej. Z mediami, ze wszystkim podejrzewam, że śmiało może to dobić nawet do 5000 razem z obsadą, ale jeżeli byśmy chcieli założyć takie akwarium, żeby to miało w miarę jakiś sens, jeżeli mi chodzi o Tanganikę, no to przygotujmy się na wydatek, no z 3, 3,5 tysiąca złotych, no to trzeba dać, że tak powiem, na start, aby to po prostu jakoś wyglądało i spełniało swoją rolę. Także jak widzicie, też nie są to małe pieniądze, a akwarystyka to jest worek bez dna, ponieważ cały czas trzeba coś dokupywać, coś się zepsuje, coś wpadnie, coś wypadnie, nie? No także, no mogłem to zrobić taniej, mogłem to zrobić troszeczkę drożej, chociaż jak coś mogę zrobić, to wolę to raczej zrobić niż kupić. No i mi wyszło właśnie taki te około 4,5 tysiąca złotych, plus wszystkie pierdoły i media, no to wyszło około 5000. Oczywiście na pewno tutaj jeszcze dojdzie sporo rzeczy, mianowicie chciałbym sobie jakąś tą szafkę obudować, aby to po prostu te kable tak brzydko nie wyglądały. Chyba że wdrożę swój plan w życie, że po prostu od razu kupię większe akwarium, bo też po prostu takie pewne plany są. Jeszcze nie wiem, co tak naprawdę będę działał w tym temacie. Także albo szafka, albo od razu, jeżeli zrobię większe akwarium, to już podejrzewam, że wtedy dojdzie większy stelaż, sump i tak dalej, i to będę musiał jakoś obudować sensownie, aby nie było takiego dużego parowania wody. Także na tym to zakończę. Widzicie mniej więcej, jakie to są koszty.
Oczywiście koszty mogą się różnić w zależności, co tam jeszcze będziemy trzymać, bo jeżeli tutaj chcemy zrobić akwarium roślinne, no to same podłoża, rośliny, sprzęty wszystkiego rodzaju, nie wiem, sprzęty dozujące CO2, samo oświetlenie, no to to będzie nieporównywalnie droższe w zakupie. No co tutaj będzie tańsze, no to myślę, że obsada będzie rybna troszeczkę tańsza. Z filtracją to też jest różnie, co się tam trzyma. No chyba że planujemy akwarium morskie, no to przygotujmy się na wydatek. Zależy, co będziemy trzymać, no ale takie akwarium to na pewno z 10 tysięcy, jak nie lepiej, nie? Także to chyba będzie na tyle i trzymajcie się, cześć.